Witam.
Siema widzowie, dzisiaj rozwalamy smoka z Filipkiem.
Oczywiście ja też jestem i na moim kanale też to możecie zobaczyć, bo ja już zdążyłem.
No. Mo- możecie też wbić na Filipa kanał. Choć...
Wy też to zobaczycie ten filmik, więc...
No. Filipek też.
Muszę znaleźć go!
<laughs> Filipek, musimy ten, właśnie walimy smoka. Pierwszy raz chyba zabijemy smoka.
No, jeszcze nie zabiłeś, jeszcze nie zabiłeś.
No ale musimy chyba.
No musimy, bo inaczej nie wyjdziemy. Czemu te endermany tak... Czemu te endermany tak za nim latają?
Bo one ich, on ich wkurzył, on ich walnął. A nie, on, on, one, ale jeden tutaj jest. A,
Chodź, smoczku.
no nie.
Pokaż, co masz w środeczku.
Dobra, ku, da.
Leci do nas!
Leci, leci. O kurde, wywalił mnie. Uważaj, jedz koksa, jedz koksa, jedz, jedz koksa.
Nie!
Pyk, bijemy go. O kurde, wyrzucił mnie. Kla kurde, klaca chciałem rzucić. Dobra, pyk, pyk. Dajesz go, dajesz go. Bijemy go.
Ja umiem tam wskoczyć, o! Dawaj!
O kurde. Kurde, klaca bym zrobił.
Zabierasz to!
Robi, o kurde, o kurde. Ej, ma już jest na końcówce, już jest na końcówce, widzowie.
Ja tu stoję, ja tu stoję.
Możecie też wbijać na kanał Filipka. A? Jak się nazywasz na YouTubie? Powiedz widzom.
Filibos!
Filip.
Ale słuchaj, ty bierz e, mm, jajo endu jak coś.
Ja biorę?
Ja mogę go zgubić.
No dobra. Ej, Endermany wszystkie na mnie poleciały.
Czekaj!
<laughs> Ej, one mi nic nie robią. To siema, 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 Endermanki. Siema, macie wodę. Ale ich...
Chcemy.
Ale ich ograłem.
Nalej, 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 potem nalej drugi raz.
Ej, a, idzie, a idziemy od razu. Ej.
No dawaj, smocze!
No ej, a w ogóle to chyba będą wiele odcinków na tym, to jest pierwsza część tego.
To?
To jest chyba pierwsza część naszego odcinku. Będziemy jeszcze nagrywać z tego. Jak się...
No, będziemy nagrywać nasz ten. Zobaczycie to na moim i na jego kanale. Smok, smok, szybko!
Smok, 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 smok.
Smok, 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 smok. Zabijaj go! Szybko, teraz będzie...
Zabijam go! Za, za...
Ej, dobra, czuję się trochę fajnie.
O kurde!
Nie, patrz, mało, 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 mało!
Ja myślałem, że ty giniesz.
Zabijaj go!
Biję go, biję go, biję go!
Jest!
Jest! Bijemy! Ostatni hit! Pyk! Jest! Razem go rozwaliliśmy!
Jest! Lecimy, widzowie, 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 lecimy.
Lecimy, lecimy. Dobra, mają endermany. Ej, dobra. Expa. O kurde, ej, weź jajko. Poczekaj, ej, poczekaj, poczekaj tam, okej? Ej, nie, nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Jajko.
Do, tepnę się do ciebie. Poczekaj i ja to zbiorę, okej? Nie bierz tego jajka. Nie bierz tego jajka. Ta, jest. Widzowie, nie bierz go, nie klikaj na niego, nie klikaj na niego. Nie klikaj, nie klikaj, nie klikaj, nie klikaj. Okej? Nie klikaj, bo one zniknie wtedy. Dobra? Robimy jajeczko, tak, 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 tak. No i tak. Mam! Mamy jajo! Mam jajo smoka! Uho, widzowie.
Chodzę.
Ej, poczekaj, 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 poczekaj. Bo my, patrz, yy, gdzie to jest? Yy, już ci pokażę, chodź za mną, chodź za mną. Bo my tutaj możemy wchodzić do yy, tych, yy, możemy iść po elytrę jeszcze. Po elytrkę możemy sobie iść.
A gdzie są elektry?
Elitry tutaj wchodzi, taki portal jest z boku tych e, wieżyczek, taki z bedrocka i tam musisz iść e, cyknąć perłą, mam trzy perły.
Gdzie ty jesteś? No ja mam dziewięć pereł.
O, mam! Chodź tu, chodź tu, mam, mam. Dobra, to koń, koń ten, albo robimy jeszcze odcinek, czy drugi odcinek z tego będzie?
No drugi odcinek, widzowie, wpadajcie na mój kanał, na jego kanał, subskrybujcie.
Dobra.
Em,
Subskrybujcie nas obydwu, no to ja już kończę, no i papa. Pa.